Hejka moi kochani widzowie, witam was bardzo serdecznie w odcinku urodzinowym. Znaczy Jezu, urodzinowym. On miał być w urodziny, ale no troszkę mi się wszystko popsuło i jest to w czerwcu, a miałem urodziny trzydziestego pierwszego maja, ten Q and A był planowany na urodziny, więc no witam was. W tym filmie będę odpowiadać na pytania, po prostu jakieś tam, nie wiem, z okazji dwudziestych urodzin. Ogólnie dziękuję też za sporą ilość życzeń na Discordzie i na Snapie i chyba na tego jeszcze na live'ie dostałem kilka. A jeszcze jedna sprawa, ogólnie przepraszam za światło, ale zasłoniłam roletę, gdyż no po prostu było tu biało. Jak, no i dlatego jest zielono tak trochę, przepraszam, bo ja mam zieloną roletę, co nie? No, dobra. To pierwsze pytanie, tam przejdźmy już. Co sądzisz o tych rajdach niemiłych? Pytania od Ruby. Nie wiem, nic o nich nie sądzę, ale no mogliby trochę przestać to robić, że tak powiem. Bo nie wiem, co ich obchodzi moje życie, skoro mnie hejtują, no nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. Drugie pytanie, lubisz różowy? Lubię. Jaki dodatkowy język miałam w szkole średniej? Niemiecki czy rosyjski? Miałam niemiecki. Nie było nawet wyboru chyba. A nie, był hiszpański i niemiecki u nas. Ja wybrałam niemiecki jednak, bo nie wiem, wolałem niemiecki, ale na maturze próbowałem zdawać angielski, tak więc. I następne pytanie dotyczy ocen. Czy miałem dobre oceny? No to zależy kiedy. Miałem dobre oceny do gimnazjum, można powiedzieć. Do końca gimnazjum. Na koniec gimnazjum miałem pasek biało-czerwony i dlatego się chyba dostałem do liceum. W liceum się dużo sprawy pokomplikowały. Były dużo gorsze oceny już. Nie wiem, może zły kierunek wybrałam, nie wiem sama. Bo ja byłam na biochemii, ale mnie to tak szczerze średnio interesowało bycie lekarzem już później, więc... No, no to nie wiem, czy to był najlepszy pomysł tam iść. Masz nowy serwerek na Discordzie, dlaczego? Nie wiem, tęskniłam za swoją społecznością, trochę można powiedzieć, nie wiem, no... Chciałam gdzieś tam czasem móc się odezwać czy coś. Szóste pytanie to chyba było, lubisz mnie? Jasne, że cię lubię, Rubi Gnido. Hashtag Kasia Piwo nie. Nie zgadzam się z tym. Przepraszam, pomyliłam się. Piąte pytanie to dotyczyło truskawek. Wracając do piątego pytania, no to lubię bardzo truskawki, często sobie kupuję. Następne pytanie jest od Tarayamada. Ono brzmi: czy lubisz największą gnidę, czyli mnie? No oczywiście, że lubię największą gnidę, czyli ciebie. Jasne. Teraz mamy pytania od Nadkremówka. Co sądzisz o Mucha dwa trzy siedem, Boże. Nie wiem, co ja mogę <laughs> sądzić o tej osobie, nie wiem. Kolejna osoba, której się nudzi chyba trochę, ale...
Następne pytanie było, wolisz dupa jeden czy śpioszek jeden? E, <laughs> nie wiem. Dupa jeden jest śmieszniejsze, ale śpioszek jeden bardziej, nie wiem jak, jak to się mówi. Bardziej przyzwoite. Nie, nie wiem, czy tak można mówić, ale... Nie wiem. No nie wiem, no trudne to jest. Śpioszek jeden takie zwyczajne jest, no to chyba dupa jeden. Teraz <laughs> mamy pytania od Zusksy. Dlaczego zaczęłaś nagrywać, robić live na YouTubie? Czy nie wiem, czy na YouTubie akurat chodzi o to, ale na YouTubie no to nie wiem, bo zawsze oglądałem YouTube'a i nie wiem, chciałem trochę dołożyć swoje cegiełki czy coś. Chciałem trochę zapisać swojego życia też, nie wiem, podzielić się z kimś czymś, nie wiem. Ciekawostka, ja nagrywam, zrobiłam sobie statyw z laptopa, zawiesiłam etui na ekran laptopa i no. Wiem, ja mam bardzo super pomysły. Drugie pytanie było, czy lubisz mnie? Znaczy lubię cię, ale nie wiem, czy to było to pytanie teraz drugie. Lubię cię, Zuzka, oczywiście, nie wiem, ale coś ostatnio rzadko wchodziłaś, ale no to, to, to podobno przerwę sobie zrobiłaś, więc rozumiem jakby. Kolejne pytanie tam było, o Jezu, jedzenie czy picie? Raczej picie, bo ja dużo piję teraz, nie wiem. Co prawda pokroju czegoś, czekajcie, czegoś takiego, ale no piję dużo powiedzmy. I ostatnie pytanie, cola, Coca-Cola czy Pepsi chyba, więc Coca-Cola ostatnio, ale Pepsi też nawet lubię, więc zmieniło mi się, przyznam, bo kiedyś wolałem chyba Pepsi. Dobra, teraz mamy pytanie od Olhacz. Słodkie czy słone? Raczej, o Jezu, raczej słone bym powiedziała, bo od słodkiego mnie zęby czasem bolą. Ja mam, ja mam chore zęby ogólnie, ale no cicho. Teraz znowu pytania od Nadkremówka, czy tam nad po prostu. Jak się czujesz z rajdami? Eee, no źle się czuję, nie, nie wiem po co ludzie to robią. Chyba chcą mi trochę dowalić. Nie wiem po co, ale tak jakoś, nie wiem, ale to ja tak ja za blisko chyba siedzę tej kamery, bo mi łeb ucina. Jezu. Jak myślisz, kim jest terror? Nie wiem o co, nie wiem, czy chodzi o źródło, skąd ja go znam jakby chyba. Myślę, że to jest taka pewna osoba z Discorda, ale nie wiem, czy to możliwe w ogóle, nie wiem, ja nie chcę dużo za nim, on, za dużo o nim mówić, bo on zaraz przyłazi od razu, więc... Na przyszłość pytać o jakieś bardziej inne rzeczy, bo... Kolejne pytanie, czy chcesz mi pomagać z matmą? Znaczy oczywiście, jak chcesz, to pisz, to ci pomogę, nie? Tam kiedyś miałam pięć z matmy, no to... Kiedyś, ale... Czy będzie nowy serwer? No już nawet w sumie na nim jesteś, bo to pytanie chyba było dawno temu zadane, ale no.
No już mamy nowy serwer. Jak ktoś chce, to zapraszam na moje konto na Discordzie KasiaGemini hashtag pięć sześć cztery zero. Napiszcie, że chcecie być na serwerze, to ja to wam chyba was zaproszę wtedy. Kolejne pytanie, czy wolę pracę zwykłą, czy na YouTubie? Chyba tak jakoś to tam było. Ja ogólnie nie wiem, ja ogólnie w ogóle nie będę pracować przez chyba dwa lata, bo siedzę na rencie socjalnej, jakby ktoś nie wiedział. Ale ogólnie to chyba bym wybrała pracę na YouTubie aktualnie, ale no ja nie zarabiam z YouTube'a nic, więc... Dlaczego nie poszłaś na studia? Odpowiedź jest dosyć prosta, bo nie zdałam matury rok temu i nie poszłam na studia. Znaczy, bo no, nie wiem, no, nie wiem, no nie przełożyłam się jakby do matury, no przyznaję, ale... Nie wiem, ja ogólnie też miałam trochę słaby stan psychiczny, że tak powiem, więc nie wiem, ja spałam pół dnia, w nocy nie spałam w ogóle, więc no. Ogólnie, ja nie wiem, czy ja wam mówiłam, ale planuję w przyszłym roku podejść do, natu- do matury. Eee, wiemy, co to oznacza, Rubi, nie? Pozdrawiam cię. Nie no, ale bym musiała sporo pracy w to włożyć, myślę, i może mogą być ograniczone live'y, ale nie wiem sama. Zobaczę, jak tam będę miała czas, co nie? I która jesteś w rankingu znajomych? Jeszcze było pytanie. Kurde, nie wiem, no szósta, siódma. Lubię cię, więc nie wiem. W sensie, bo jeśli chodzi ci o top dziesięć gnit, więc, a ty czasem gnitkujesz, więc możesz być szósta, siódma. Teraz mam pytania od takiej osóbki jak Dolores. Chyba tak to się czyta, mam nadzieję, że tak. Co sądzę o desperacji jakby zespołu M S P, to, że to co się tam dzieje teraz? No trochę przykrość z tego powodu, ale no... Trzeba będzie żyć dalej. Nie wiem. W sensie jak M S P upadnie, mówię. Jak nazwała naprawdę Fonksa? Pytanie od Fonksy. Eee, znaczy ja go, nie wiem, ja czasem mówię na niego... Nie no, teraz już nie mówię, ale mówiłem na niego Rysiu niedawno, ale no bo mama tak na niego powiedziała. A teraz to, to nie wiem. Jak ja na niego jeszcze mówię? Malutki na niego mówię jakoś tak, nie wiem. Bo ja nie mówię jakoś po imieniu, nie wiem. Spanko czy leżenie? No oczywiście, że spanko. Ja nie lubię za długo leżeć w łóżku, jak tokolwiek nie zabrzmi. Ja wolę spać od razu. Niebieski czy zielony? Trudne pytanie.
Nie wiem, bo ja kiedyś oba kolory lubiłam, ale no nawet dzisiaj mam, nie wiem, mam i niebieski pokój i koszulkę niebieską dzisiaj, jakkolwiek to widać. Ale roletę na przykład mam zieloną, mam taką, więc ciemnozieloną. Nie wiem, jaki kolor wybrać, szczerze. Jaki by... Nie wiem, który lepszy. Nawet często taką gumkę noszę, pokażę wam, jak już związu-, jak związuję włosy. Jezu, widać, że tu jest trochę niebieskiego, bo ono tu ma niebieskie takie kropki, no. Mam nadzieję, że było widać, a jest zielona. Powiedzmy, że niebieski. <laughs> Dobra, niebieski. Następne pytanie było noc czy dzień? O. <laughs> Nie wiem, chyba dzień teraz. Teraz w dzień dużo więcej robię, więc w nocy śpię po prostu. Nie wiem, ale no, różnie tam bywa z moim snem. Zależy, bo ja wieczory też bardzo lubię, nie wiem. Za dnia mi się nudzi czasem, a wieczorami jest fajnie, więc no, wieczorami lubię siedzieć sobie tam. Słońce czy księżyc? Ja nie mogę wybrać tego, ale nie wiem. Chyba księżyc, ale bez jednego, ale jakby było jedno albo drugie, no to i tak by zaćmienia żadnego nie zobaczyła, ani nie wiem. Nie wiem, dużo by się pomieszało, myślę. A nie, bez słońca to... Czekajcie, bo bez słońca to by dnia nie było, no to nie wiem. Księżyca też by nie było widać. No to chyba słońce lepiej. Czy szkoła, czy więzienie? No jednak, no to chyba szkoła bym powiedział. <laughs> Kiedyś bym powiedział, że więzienie, ale teraz chyba nie. Teraz wracamy do pytań od Olcha, to znaczy, bo ona tam jedno zadała chyba wcześniej. Jaka jest moja ulubiona piosenka? Jakaś Oli Mursa, ale nie wiem, która. <laughs> Aktualnie, nie? Jaki jest mój ulubiony kolor? Aktualnie taki czerwony, co mam w, w niku na Discordzie, nie wiem. Taki se pokolorowałam, to taki tego, no. No powiedzmy, że taki. Jakie chciałabym mieć zwierzę? Mi moje koteczki dwa wystarczą, może wam je nawet tutaj pokażę, nie wiem. Co lubisz robić w wolnym czasie? Co ja lubię robić w wolnym czasie? Jezu, ja lubię nagrywać, lubię montować, ale nie zawsze lubię montować, więc nagrywać bardziej <laughs> chyba lubię. Nie wiem, lubię też coś na Discordzie porobić, pisać z ludźmi. Jaki był mój ulubiony przedmiot w szkole? O Jezu, chyba matematyka jeszcze wtedy, ale nie wiem. Matematykę lubiłam najbardziej, powiedzmy. Kto jest moim idolem? Tam było pytanie. Ten piosenkarz, o którym mówiłam, Olly Murs. Tak, jasne. To mam na profilowym na Discordzie, co nie? To jest mój idol nowy. Jaki jest mój ulubiony film? Nie wiem. Nie mam chyba. Ale oglądam czasem coś teraz, więc...
No różnie, różnie. Koty czy psy? Raczej koty. Nie wiem, psa nigdy nie miałam, nie wiem. Pytanie się powtórzyło, słodkie czy słone przekąski? No to już odpowiadałam w sumie, że słone, nie? A nie, to słonki, przekąski. No to raczej słone, nie? Bo słodkie no to mnie zęby bolą. Jaką potrawę lubię najbardziej? No to frytki i nuggetsy z Biedronki, tak. No frytki to może nie z Biedronki, bo ostatnio jadłem takie dobre frytki tam na wyjściu. No, no to wolę... No to frytki takie z restauracji były takie dobre, ale no biedronkowych no to ja teraz już nie lubię frytek, więc... Sorka. Nie wiem, no. Ech, no to... No to chyba jak, jak taką przekąskę, no to, no to no. Albo nie wiem, ja lubię hot doga z Biedronki. Tak, ja lubię hot dogi z Biedronki, nawet mam jednego, pokażę. To jest moja ulubiona przekąska, tak, dokładnie. Można znaleźć chyba w każdej Biedrze, nie wiem, bo chodzę do jednej, więc... Ale Biedronka to to samo chyba wszędzie, więc... I dobra, kochani, dobrnęliśmy do końca pytań, więc kochani, dziękuję serdecznie za oglądanie tego filmu. Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy to obejrzeli, papa. Zapraszam na jakieś tam live'y, czy tam inne odcinki, czy tam można shorts, jak tam uważacie. Miłego dnia po prostu, wieczoru, nie wiem kiedy ja to wrzucę i papa.